Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, dzisiaj sobie pogadamy, w sumie nagram film na temat aktualizacji i tego typu rzeczy. Ponieważ w ostatnim czasie, no to nieźle. W ostatnim okresie, czyli jakoś 2 lat, nie pojawia się za dużo aktualizacji do TF-a, to dzisiaj sobie pogadamy właśnie na temat aktualizacji, jak ta gra mogłaby się rozwinąć i ogólnie o właśnie Team Fortressie. No to ostatni update taki normalny, nie mówię teraz o update'ach, które są update'ami wprowadzającymi jakieś medale, był tak naprawdę update halloweenowy, który dodawał tam jakieś czapki, nowe tanty. No i ogólnie nie był może jakoś najlepszy, ale no jakiś był. Przed tym jeszcze był tak naprawdę update Jungle Inferno i jest, jak coś to teraz nie skupiam się zbytnio na grze, także może też średnio wychodzić, ponieważ nagrywam to razem jakby kiedy gram i mówię tutaj do was, skupiam się na tym temacie bardziej. Dobra, to na czym ja to stanąłem? A, był Jungle Inferno. Jungle Inferno moim zdaniem był to dość fajny update. Dużo nowości, oczywiście update Pyro, ale można by było go zrobić lepiej. Można by było jeszcze parę rzeczy dodać. A, oczywiście tutaj proszę, kontrakty z Jungle Inferno nadal zostały. Trudno, że były one rok temu. Jest to może data, kiedy je zrobiłem? Nie, niestety nie. Ale te update'y były dość dawno i jest kolejna mapa, także widzimy się po cięciu. Dobra, no to widzimy się już po cięciu. No to LOL, dostałem one shota od tego scouta. No to skończyliśmy na Jungle Inferno, że mogłoby być lepiej właśnie z tymi kontraktami. Spoko, że były i w sumie nadal są te płatne kontrakty, za które można dostać warpainty. Fajne jest to, że te skiny można samemu sobie nakładać na broń, że są różne designy. Ogólnie mega fajnie, że się to tak rozbudowało. Jedyne, co mi się tutaj zbytnio nie podoba, to jest jakby to, że postacie nadal są OP i nic z nimi zbytnio nie robią.
Głównie postacie, które atakują, są takimi postaciami, które najwięcej robią, pomimo tego, że nie powinny aż tyle robić. A są takimi, że 1 na 5 na spokojnie mogą sobie zrobić bez jakiegoś większego problemu. Także balans gry nie jest zachowany, a przy tym update'cie akurat mógłby być taki balans większy zachowany przez to, że był update Pyry właśnie między innymi, gdzieś tu był Spy i ja głupi jestem, że od razu nie strzelałem. Ale okej. Najwyżej kogoś dźgnie. Mam nadzieję tylko, że nie mnie. Właśnie, bo Pyro dostawał ten update, dostał nowe bronie, no i Heavy oczywiście dostał bananka, który nie jest jakoś najlepszą bronią, no i akurat zdechnę, bo tak. Bo oczywiście Skund. Scout jest taką postacią, że wszystkich może wysolować. Nawet tego Heavy'ego może sobie na spokojnie zrobić. To jest tak głupia postać. Dlatego sobie teraz nią zagram. Chyba że demo nam kampi respa, bardzo fajnie. A inni mają na to wywalone. No właśnie mówię, balans gry jest totalnie zerowy. Jeżeli by ten balans gry został zachowany, by było o wiele lepiej i fajniej by się też grało. I czemu dostałem... What the fuck, dostałem one shota, bo kryty sobie miał od medyka, no. Mówię, no to jest tak bez sensu. Ale no, jak widać, taka gra jest. Dodatkowo, jeżeli Valve by się oczywiście zajął TF-em i by naprawdę włożył w niego swoje serce, to by była fantastyczna gra. Po prostu mogłaby królować, ale no niestety ta gra ma deweloperów takich, jakich ma. Ich głównym jakby... No czemu jego nie trafiam, lol. No jeszcze tam mnie palił. Dobra, zabiłem go. Jeżeli ta gra by miała innych deweloperów, to oczywiście o wiele bardziej by się rozwinęła. I już nie chodzi tutaj o same kosmetyki, o ile o też gameplay, balans gry i tego typu rzeczy. No to fajnie, że dalej ten demo może sobie kampić ze tymi stickami i tyle. To jest tak bez sensu ta gra. Dodatkowo jeżeli grasz samemu, tak jak ja gram, w sumie non-stop, bo nikogo nie mam, to no po prostu nie masz jak cokolwiek zrobić na jakiś team. Wow, dostali skryta, ale co z tego, jeżeli i tak przegramy właśnie teraz.
No i przegraliśmy. No. Chociaż się tu ukryję i nic mi nie zrobią. Więc esa. Fuck, jeszcze się zabiję. Dobra, udało się. Lecimy tam dalej przemywać punkt. I znowu odbiegłem od tematu i się zgubiłem. <laughs> Mówiłem coś o Valve i o tym, że jakby rozwinęliby tą grę i by było o wiele lepiej. Już mówię to pewnie z trzeci raz. I znowu ma tego medyka. No i głupi jest ten scout. On nie umie, kurde, grać samemu. Liczy na kolegów chyba, kurde, tylko. Bo samemu mi nic nie zrobił. No i on pisał, żebyśmy się my go bali. No chyba mnie powinien się bać tej. Kurde, nie trafiłem. Medyka najpierw trzeba. Dobra. Nie, nie, nie! Sentry. No cóż, byłem blisko, dosyć dużo zrobiłem im. Zaczynamy powoli odrabiać straty. I właśnie o to mówię, ale powiem wam jedno. Społeczność TF-a jest mega dobra, mega fajna, jak na społeczności graczy to jest naprawdę jedna z w sumie lepszych społeczności. Tu był gdzieś Spy, bo się zablokowałem o niego. Ale okej. Ponieważ my tak naprawdę trzymamy tą grę przy życiu i jakiś sniper sobie kampi. Bo gdyby nie to, że my jakby wierzymy w tą grę, że non-stop w nią gramy, wspieramy, to co robimy, wszystko, to pokazuje naszą siłę i tak naprawdę deweloper jest tutaj tylko i wyłącznie problemem, ponieważ społeczność jest taka, a nie inna, czyli bardzo dobra i Pyro dalej, kurde, sobie po prostu W plus M1 jest i napieprza samym miotaczem ognia. Więc bardzo fajnie. Jej. Balans gierki, albo taki soldier. I ciebie mam się bać? Ciebie mam się bać, jak ty scoutem nawet nie umiesz mnie trafić, kiedy się nie ruszasz? Serio, typie. Dream, nie wiem, jak ty masz. Tak, Dream, Dream. Ciebie mam się bać? Serio? Ciebie? Kiedy ty nie umiesz trafić z Scatterguna? Kiedy też ta broń jest dosyć OP. Ale no cóż, właśnie. Miałem mówić też o Highlanderach, bo... No wytyfy! Ja też nie umiem trafić, ale trafiłem. I zabiłem ostatecznie. A, okej, to jest nasz.
No i ze pistoleciku musi, bo nie umie normalnie sam mnie trafić. Dream, brawo. Od plecków jeszcze z pistoleciku, bo ze scatterguna nie umiesz trafić celu, który się rusza, nie? I na full krytach wbił nam na respa pyro. No to kozak, balans, zachowany oczywiście. <sighs> Serio mnie tak denerwuje ta gierka. Ale lol. Ale mówię, deweloperzy muszą się za nią wziąć, a jak widać są leniwi i mają kompletnie nas gdzieś. Pewnie jeżeli by już dawno porzucili ten projekt i by już dawno w ogóle nie chcieli mieć z nim żadnej styczności, to dopiero byśmy się dowiedzieli o tym najbliżej za jakiś rok od tego, jakby już porzucili ten projekt, bo... Dobra, zabiłem. Dobra, medyk ucieka. No nie! No jak? Jak? Jak ten medyk to zrobił? Jak? Wyklikał, kurde, smec. Dobra, teraz full focus. Ostatnie jakby. Zrobimy to do końca i będzie full focus. Teraz. Mam nadzieję, że dosyć fajnie rozbudowałem ten temat. Jeżeli nie, no to napiszcie w komentarzach oczywiście. A, jeszcze miałem was o jedno prosić na samym początku, ale już zapomniałem. Nie, nie, ja nie wytrzymam z tym pyro psychicznie, przecież to jest tak zryta postać, idę nią przez to. Tylko szkoda, że nie mam lewarka. Idę nią, bo ja już się tak wkurzyłem. Ja idę z flogistynatorem, ja tą pyrkę normalnie spalę sobie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. I mam lewarek, jestem dzięki temu szybszy. No. Ja chcę tylko lewarek. I bardzo dziękuję. Sobie tutaj ogramy do końca. Do końca rozegramy to. Idź ty tam w ogóle, pootis jakiś zwalony. Nagle się znikąd wziął i sobie strzela. No fajnie. I w ogóle co mój team robi? Nie ma tutaj kompletnie zgrania niestety. Ale w ogóle jakby ktoś chciał ze mną zagrać w Team Fortressa, by chciał mieć taki teamek czy coś takiego, No to jak najbardziej zapraszam. Ja nie mam żadnego teamu. Jeżeli byśmy mieli jakieś dobre zgranie, miło by nam się grało, to no fajnie by było, bo tak na razie to gram sam. Na live'ach czasem gram tylko z kimś i wyszedł znikąd W plus M1 Pyro, jak ja to kocham! My nie mamy żadnego spy'a, no to akurat bym poszedł. O, przejmą to. Okej. Pójdę sobie właśnie z spy'em. Ale pójdę z Spy Cyclem. Tylko jest jeden minus teraz tego. Wiedziałem, że tak zrobi. Dobra, przegraliśmy. I przegrana. Wiedziałem. Bialpumę pootis. No i kret, bo się zblokowałem, bo myślałem, że okno jest tutaj. Dobra, ale to byłby już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie. Cześć!